Jeszcze wyżej i mocniej.
Dobry kochani, chciałam Wam podziękować za moc życzeń skierowanych dla naszych rodziców z okazji 40. rocznicy ich ślubu. Bardzo wszystkim dziękujemy, życzenia przekazane. Rodzice bardzo się cieszą, że o nich pamiętacie i że ich miło wspominacie, bo też takie wiadomości otrzymuję, a my jako dzieci, jako wnuczki, moje dzieci na przykład i w ogóle wnuczki, dzieci moich sióstr, wszyscy jesteśmy wzruszeni, że mogliśmy uczestniczyć w takiej uroczystości, bo takie uroczystości są szczególne. Jak moi dziadkowie przeżyli ze sobą 57 bodajże lat. I to jest magiczne naprawdę, że można. To były, wiadomo, że inne czasy, teraz są troszeczkę inne, ale myślę, że wszystko jest do zrealizowania. Oby tylko zdrowie. Powiem, że znowu jestem przeziębiona. Chyba mi coś powiało, porobiłam sobie te testy, nic mi tam nie wyszło. <laughs> Żaden test mi nie wyszedł pozytywny. Tak więc pewnie jakaś wirusowa mnie złapała, ale już jest dzisiaj o troszeczkę, odrobinę lepiej. Tak więc miejmy nadzieję, że już jutro będę w pełni sił, gotowości na nogach, bo mnie tak troszeczkę poskładało na weekend. A wiecie, chorować wakacje, no to jest totalnie beznadziejnie. No.